W dziesięciodniowej wymianie Odkrywamy skarby sztuki ludowej polsko-ukraińskie warsztaty plastyczne realizowanej w ramach programu Polsko-Ukraińskie Wymiany Młodzieży 2025 wzięło udział po 18 uczestników oraz dwóch liderów z Polski i Ukrainy. Projekt odbył się w sierpniu w malowniczej miejscowości Chyrowa w ośrodku Chyrowa Ski, położonym w powiecie krośnieńskim w województwie podkarpackim. Gościniec usytuowany jest w spokojnej i cichej okolicy, co sprzyjało relaksowi i kontaktowi z naturą. Tematem przewodnim warsztatów było poznanie sztuki ludowej jako formy działalności artystycznej lokalnych społeczności w Polsce i w Ukrainie, a także wspólna nauka nowych technik plastycznych. Podczas warsztatów młodzież rozwijała swoje zdolności artystyczne poprzez kształtowanie aktywnej postawy twórczej i kreowanie własnych prac plastycznych. Duży nacisk położono na samodzielność, która odgrywa kluczową rolę w rozwoju każdego artysty. Aby przyspieszyć ten proces i uczynić go jak najbardziej efektywnym, uczestnicy zapoznali się z odpowiednimi technikami i ćwiczeniami, korzystając jednocześnie ze wsparcia mentorskiego swoich opiekunów. Młodzież miała możliwość czerpania inspiracji z twórczości artystów ludowych, jednak każda z prac była unikalnym wyrazem indywidualnej kreatywności. W trakcie wymiany uczestnicy rozwijali również swój zmysł wyobraźni, fantazji i twórczego myślenia. Ważnym elementem programu były również warsztaty językowe prowadzone z udziałem tłumacza oraz zajęcia przygotowane samodzielnie przez młodzież. Dzięki nim uczestnicy nabyli podstawowe umiejętności komunikacyjne i poszerzyli słownictwo branżowe w języku sąsiada. Udział w warsztatach stanowił okazję do poznania odmiennego sposobu myślenia, historii, kultury i zwyczajów rówieśników z zagranicy. W ramach wymiany młodzież zaprezentowała swoim kolegom i koleżankom historię oraz dziedzictwo kulturowe swojego kraju i regionu. Na zakończenie projektu odbył się wspólny wernisaż prac plastycznych wykonanych podczas pobytu przez uczestników z Polski i Ukrainy, będący symbolicznym podsumowaniem wspólnej twórczości i współpracy. Projekt polsko-ukraińskiej wymiany młodzieży stworzył przestrzeń do wzajemnego zbliżenia młodych ludzi z obu krajów, którzy spotykali się podczas wspólnych warsztatów. Tego rodzaju spotkania umożliwiają poznanie rówieśników, naukę podstaw języka obcego oraz zgłębianie historii i współczesności kraju partnera. Dzięki realizacji projektu udało się pogłębić wzajemne zrozumienie, przełamywać stereotypy i uprzedzenia, a także wesprzeć proces pojednania między Polakami i Ukraińcami. Realizatorem projektu była Fundacja Mirabilis Stoków w gminie Nowy Żmigród, organizacja partnerska NGO DIA z Połtawy, Ukraina.